30 rozkładana w tym miejscu to nie jest ani trochę dobry pomysł i miotacz ognia. Pożałujesz tego i Kettlecrat złapany w dwa ognie na dwa baty, jego dupsko jest obijane. Ty, patrzcie, podbiegnięcie. Rzucenie od razu. O, Vickers nie zdąży. I czołg jaki Chaffee poluje zbrodnie wojenne. O, też musi wykręcić jeszcze. O, jeszcze tylko Niemiec próbował wysiąść, ale spotkało go największe. A więc witajcie żołnierze w kolejnym komentowaniu CoH3, a dzisiaj mamy dla Chrisa 6, nagrane przez naszego widza GTGT 40, tutaj pozdrawiamy bardzo serdecznie. 4x4 na linii Gustawa, którą też już dobrze znamy, takie całkiem ciemna z tego co pamiętam, nocna, mroczna mapa. Czyli widz jako Niemcy, Wehrmacht i ogólnie 3 razy Wehrmacht, raz Afrika Korps kontra 3 razy Amerykanie, raz Brytyjczycy. I Maschinenkrieg, super. Dobra, zobaczmy. Linia Gustawa 4x4, ale spróbujemy ogarnąć ten chaos. A więc zaczyna się kolejna bitwa, a grają dla nas tak GTGT, widz, który wysłał nam to powtórkę jako Wehrmacht, wybrał sobie od razu zmechanizowaną grupę bojową. Może od góry też tak. Afrika Korps jako Rin Unuko on YouTube. O, ciekawe, czy to jakiś youtuber sławny, pozdrawiamy. Wsparcie pancerne, włoska kombinowana grupa bojowa i włoska piechota. Seong, to jakieś takie koreańskie chyba, włoska nadbrzeżna grupa bojowa, oczywiście nowa. Bardzo szybki zrzut karabinu maszynowego od Amerykanów. Bardzo ciekawa taktyka. A, jeszcze był Optio, jako zmechanizowana grupa bojowa Wehrmachtu. Tymczasem alianci.
现违规异常，了解详由华语客服。
Grupa bojowa artylerii indyjskiej, ciężka pancerna grupa bojowa, powietrzno-morska grupa bojowa jako Brytyjczycy oczywiście. Club Monster wybrał sobie desantową grupę bojową jako Amerykanie, Maschinenkrieg jako amerykańska wysunięta grupa bojowa piechoty najnowsza z Rangersami i kolejni Amerykanie MN97 jako desantowa grupa bojowa. Dobra, 30 tutaj zleciała, nie wiadomo do końca co chciała osiągnąć jakby tym atakiem, bo tu w sumie nic się nie stało. Kratschützen sobie jeździ, Kettlecrat zajmuje punkty i w sumie nie doszło jeszcze nigdzie do jakiejś konkretniejszej walki, ale mamy pierwsze tutaj oznaki. 30 przegwarza tutaj obrony, jednostki obrony nadbrzeżnej. Dosyć mocno im zadając obrażenia, natomiast nic sobie z tego nie robią jednostki niemieckie. Też jest ciekawe, patrzcie na to, oni mają połowę zdrowia. O, zostali teraz przyszpileni, ale udało im się zneutralizować ten punkt. No, że mają połowę zdrowia i dalej żyje 5 typów w składzie. To jest dosyć takie niecodzienne. I kolejny karabin maszynowy został zrzucony od razu za plecami tego pierwszego. O, jakiś wybuch eksplozji.
Dingołak, i też bardzo rzadko widywana jednostka, a zawsze fajnie ją zobaczyć. Bardzo lekki pojazd brytyjski, ma tutaj karabin maszynowy przy sobie. No ale oczywiście jego pancerz sprawia, że trzeba bardzo uważać, kiedy się nim operuje, zwłaszcza tylny pancerz, <laughs> który jest praktycznie grubości papieru toaletowego do dupy.
A new infantry section is ready for battle.
MG42, ale oflankowany przez tego jeepa z 30. Strzelcą, trafili go w tylny pancerz. I bardzo fajne zadymionko dzięki ulepszeniu właśnie, jest takie ulepszenie dla tych oddziałów zwiadowczych, żeby móc puścić granat dymny nasadkowy, czyli całkiem o dalekim zasięgu.
A sector is in enemy control.
Ale wymaga oczywiście dłuższego przygotowania. Oddziały od razu też amerykańskie z bazukami, gdyby Niemcy postanowili tutaj właśnie pojeździć jakimiś 2-2-1, ale nic raczej się na to nie zanosi, więc jednostka jest raczej zmarnowana na ten moment.
A munitions point is being overrun.
Na dole Brytole zajmują i środek został kompletnie, kompletnie odpuszczony. Nikt nie poszedł na środek. Kettlecrat może na spokojnie zajmować punkty. Tutaj Amerykanie ze wsparciem zwiadowców. Na górze natomiast Kratschützen i mamy wreszcie transporter lekki. Z takiej przerobiony na pseudo clown cara.
Sector lost. Repeat, sector lost.
Uuu, 30 rozkładana w tym miejscu to nie jest ani trochę dobry pomysł i miotacz ognia. I jeszcze...
An infantry section is present and accounted for.
No właśnie, transporter go zabił. Tutaj jakieś bardzo ładne odcięcie nam się przy takim czasem narysowało. Co z tego, że Niemcy mają zajęte punkty paliwowe, amunicję na górze, wszystko, skoro zwiadowcy amerykańscy odcięli ten punkt, pozbawiając Niemców na górze wszystkich zasobów. Bardzo ciekawy build. MN97 bardzo mocno tutaj robi, wydaje mi się, takie natarczywe rzeczy. Dwa karabiny zrzucone bardzo szybko, oddział z bazukami, gdyby coś się pojawiło pancernego.
The enemy has claimed a sector.
Kolejny karabin maszynowy. Gdzieś tutaj zleciał, zleci. Ciekawe. I spadochroniarze przede wszystkim właśnie, czyli praktycznie widzicie żadnych jednostek podstawowych jak strzelcy. To jest totalnie jakiś specyficzny build. Ale Niemcy, widzę, odpłacili się tym samym, odcinając amerykańskie punkty i Dingołak. Pożałujesz tego. I Kettlecrat złapany w dwa ognie na dwa baty, jego dupsko jest obijane.
We've lost a sector.
Został rozpaćkany. Pierwsze oddziały Rangerów się pojawiły. Od Maschinen Krieg. Bardzo wczesne oczywiście. Ale mogą się opłacić. O nie, i Club Monster opuścił. Kto to jest? Różowy. Różowy, różowy, różowy. To Amerykanie na górze. W sumie no, dziwię się, że opuścił, bo nic nie robił praktycznie. Bot teraz przejął nad nim kontrolę. Zobaczymy, jak on sobie poradzi, ale smutne, trochę smutne. Oficer artylerii od razu przyzywa tutaj pasywny ostrzał. O, ale coś Amerykanie chyba odpłacą im za nadobne. Tak jest, już przelot.
Przygwoździł pięknie wszystkie oddziały. No ten czerwony bardzo mocno i agresywnie dobrze gra. Nadjeżdża już transporter amerykański. Zapewne zostanie ulepszony na transporter medyczny, żeby uzupełniać i leczyć jednostki na polu bitwy.
Territory lost.
No, tutaj bot oczywiście, Clown Karen został wydymany. <laughs> Lekki transporter z panzer pionierami na pokładzie. Z Flammenwerferem. Jak to jest smutne. Jeszcze ten Kettle.
Territory sector lost, Commander.
<laughs> Nie, może, przepraszam, Kratschützen na plecach.
The beggars are threatening a fuel point.
<laughs> Jezu, takie za rączkę mama i synek gonią tam jakieś, kurde, zwierzynę. Oj, został cały oddział zabity. O, ostrzał z dwóch bunkrów z bazy, trzeba ostrożnie tutaj manewrować. Nie, te dźwięki, o, jak z Gothica.
Grenades are being distributed to the men.
O, i mamy granat odblokowane. Pytanie brzmi tylko dla kogo, skoro jest to 4 na 4. Ha, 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 dla kogoś z aliantów na pewno. Jak tam GT właśnie mu idzie? Jego oddziały tutaj głównie zabezpieczają środek, żeby alianci nie mogli odciąć północy.
The enemy has pushed us back from our sector.
Oddział Jägersów, ale dopiero nadchodzi. MG42 rozłożony nie do końca w chyba dobrą stronę.
Commander, rifle sections have been granted grenades, as requested.
O! I zasieki rozkładane, żeby tylko oddziały te amerykańskie szturmowe, pewnie jak Rangerzy, nie mogli zbytnio się tutaj dobrze bawić. No i co? W sumie na razie ten MN97, no właśnie, jest ten transporter ulepszony na medyczny. Zabezpieczył co miał i czeka na tak naprawdę kontratak niemiecki. On się dobrze czuje, zbiera sobie zasoby. Mu do szczęścia na razie nie jest nic więcej potrzebne. <clears throat> O, kolejne zadymionko. Bardzo ładnie użyte.
Bishop SPGs will be made available shortly.
A co ten bot robi? Klub Master? No on spamuje na razie po prostu jednostkami, więc tam...
A fuel point is being overrun.
O, uszkodzenie silnika. Dostał granatem przeciwpancernym i ten transporter nie ma już niestety tutaj żadnej nadziei dla niego. O, jeszcze jeden granat, żeby się upewnić. O, jeszcze zakręcił, patrzcie jak ładnie.
Enemy ground forces have claimed a sector.
Jaka kultura, nie chciał zaparkować, żeby się wysadzić. A nie gdzieś tam na środku jak ham, tylko kulturalnie się wysadzamy, a nie jakiś Allah Akbar. Dobra, co tu?
We can now construct Bishop self-propelled artillery.
Mamy przewagę wysokości. U, granat nasykowy. Rozpaćkał trzech ludzików z tego działu obrony nadbrzeża. <clears throat> Ale na górze dobrze się uzupełniają. O Jezu, ten transporter z flakiem. Idealna jednostka przeciwlotnicza i przeciwpiechotna. Jägerzy bez osłony, ale nie trzeba, bo rangerzy się tutaj troszeczkę zakręcili i nie mają żadnego specjalistycznego wyposażenia. Bot tymczasem coś tu próbuje na górze, co on w ogóle robi? O Boże, co tu się dzieje? Bot montuje tutaj obrony, co? Zapory przeciwczołgowe?
We are losing a victory point to enemy action.
Tego jeszcze nie grali. Dingołak naprawiany na polu bitwy.
<laughs> Zaciął się, Vickers się zaciął, ale już żyjemy. Jezu, widzę tutaj GT ciągle swój <laughs> zasiekowy wał atlantycki jest ciągle rozbudowywany.
Victory point lost. The enemy has control.
Ciekawe. Jest to fajna inicjatywa oczywiście, pod warunkiem, że nie przejadą nigdy czołgi amerykańskie, które rozjadą wszystko.
Bishop artillery carrier and crew on standby.
Machine Krieger, frontowa stacja medyczna i pierwszy zrzut zaopatrzenia są to dwie bazuki dla rangerów. Właśnie ta wysunięta placówka pozwala jakby, wiecie, no, cofać się do tego punktu przede wszystkim, tak jak z CoH2 pan Major i transporter medyczny, czy tam ambulans dokładnie. O, ty, patrzcie, podbiegnięcie. Rzucenie od razu. O, Vickers nie zdąży.
Heavy machine gun crew killed.
O, to było naprawdę dobre. Panzergrenadierzy użyli sprintu.
15 CWT truck rolling in now.
Świetne wykorzystanie umiejętności zaskoczenia przeciwnika. Dingoak ciągle pośród żywych i na dole amerykańska ta grupa powietrzno-desantowa nigdy nie została stąd wypchana. Jezu, to jest paskudne, nie? Jakiś taki zielony, coś w ogóle plusik, co to jest, kurde, NFZ jakieś leczenie, czy co? Ta latarka też tutaj, co? Jak ona w ogóle świeci? Widzicie? Jakieś takie, co to jest? Jakiś kondom świetlisty, czy co? Ale już ulepszony na 50, więc podejście będzie bardzo, bardzo ciężkie. Wow, cały oddział z Browningiem został zlikwidowany. Ale oczywiście będzie można go zaraz uzupełnić na nowo. To był ostrzał z Nebelwerfera, który gdzieś tutaj się chowa. Czyli kiedy nie można oczywiście wykurzyć jakiegoś zbunkrowanego gracza, użycie artylerii. Dwa oddziały tutaj powietrzno-desantowe, zobaczmy sobie je dokładnie. Nie mają na razie żadnego wyposażenia. No ten bot tutaj coś próbuje, ale raczej GT swój tutaj ten cały.
We're losing a fuel point.
<laughs> O, jest! Dobrze, dobrze, wał atlantycki się rozwija. Zapory przeciwczołgowe faktycznie, żeby nikt nie rozwalił tych zasieków. Więc już zasieki będą najbezpieczniejsze w Rzeszy. <clears throat>
The enemy have taken our territory.
To jest naprawdę dosyć niecodzienna gierka. Uuu, i na górze, zaraz, zaraz, co my tu mamy? Maschinenkrieg zmienił swoją tutaj taktykę i pojechał na górę. Czołg lekki Chaffee, wspierany przez oddziały naprawdę liczne piechoty, atakują na północ, która jest tak naprawdę zabezpieczona tylko tym źle odwróconym MG...
Commander, we should utilize... Resource caches will yield a surplus, Commander. We should construct them in the field.
Nie, skradzioną 30 amerykańską. Pewnie złupioną właśnie od bota, bo on ma powietrzno-desantowy również. Tutaj zrzut, ciekawe tylko czego. Czyżby kolejni spadochroniarze?
Commander, we should utilize all manpower available to us.
Tutaj dwa paki rozstawione. <laughs> Ten tylko się lekko...
Initiating rollout of battlefield commissions for the men.
O, kolejni spadochroniarze. I czołg lekki Chaffee poluje zbrodnie wojenne. To jest bardzo, bardzo dobra taktyka oczywiście zawsze, żeby zniszczyć bardzo lekko opancerzony pojazd medyczny przeciwnika. O, też musi wykręcić jeszcze. O, jeszcze tylko Niemiec próbował wysiąść, ale spotkały go największe.
Training complete. Our infantry will be better prepared.
Tragedia na świecie. O, bardzo genialnie. GT tutaj neutralizuje tego czołgu lekki Chaffee. Jego oddziału Jäger z Panzerschreckami to zrobiły.
Anti-tank weapon and crew on the field.
O, ale NATO już chyba nie jest do końca gotowy. Tak duża ilość Rangersów. Chociaż MG plus jeszcze ten Wirbelwind.
We have a surplus of command points. Sector overrun.
O, powinno się udać.
The enemy has it.
Chociaż granacik pewnie poleci właśnie, to będzie bolesne dla tego MG. Kurde, Rangerzy, patrzcie, jak oni są skampieni, naprawdę, ile oni są w stanie wytrzymać.
Infantry section trained and ready.
Nawet takiego ostrzału. Ale są za dobrą osłoną, nie? Ale brakuje jakiegośkolwiek większego wsparcia od prawej strony. Szpital polowy został zniszczony przez Panzergrenadiera. Kolejny granat. Pff, i jeszcze jeden granat. Pff, wow.
Commander, paradrops have the green light.
Jo, wytrzymali to. Co to jest? Widzicie, to są Rangerzy właśnie, nie? Za dobrą osłoną, na minimalnym zdrowiu, ale dalej nawalają, niszczą wszystko.
Anti-tank crews are on standby for orders.
Tutaj Brytyjczycy mają własną artylerię, Dingo Waka. Umocnione punkty, bunkry są też umacniane. 30 ten, tak, czerwoni tutaj zdecydowali, zajęli ten punkt i nie mają zamiaru zbytnio się ruszać. Wow, co jest? Spadochroniarze znaleźli tego. O, i granacik jeszcze poleciał.
We're losing a victory point.
Nebelwerfera, wyrzutnię rakietową. Granacik trochę mocno uszkodził te oddziały z KM-em. Ale bardzo taka, patrzcie, ile tu się właśnie dzieje na całej linii frontu.
We're losing a capture point.
To jest miłe właśnie, że to 4x4 nie skupia się wyłącznie tylko w jednym miejscu, ale każda z armii ma tak naprawdę swoją historię tutaj.
Victory point is in enemy hands.
O, transporter bardzo mocno oberwał z rakiety. Pamiętajcie, że w tym patchu również zostało to troszeczkę zbafowane, że wszystkie artylerie, jeśli trafią już pojazd, to zadają więcej obrażeń.
Damnation! The sector's in enemy hands.
Nie wiem czemu tak, jakby przecież takiej artylerii raczej nie wykorzystuje się przeciwko pojazdom, to jednak... O, i oddział z bazukami został zniszczony. Mamy 8 Rada, 8 Rad tak zwany, pojazd zwiadowczy dla Afrika Korps. Mamy też niszczyciela Mardera i tego Wirbelwinda. O, działo inżynieryjne, ale się wycofają. I Amerykanie, czy ogólnie alianci są odcięci na północy. O, coś tu mamy? Przelot jakiś?
We're losing a fuel point to enemy action.
Niemcy mogliby leciutko zainwestować w jakieś właśnie więcej obrony przeciwlotniczej, ponieważ alianci naprawdę często korzystają z samolotów. Dwie sześciofuntówki. Brytyjskie składy, które tak naprawdę nic do końca nie robią.
The enemy has pushed us back from our sector.
A, patrzcie, jest, mamy super blobą umiejkę. To jest amerykańskie wezwanie właśnie. <laughs> Jak oni biegną.
Commandos with mobile artillery on station.
Ja pierdzielę. Patrzcie na to. 5 oddziałów, z czego dwa wyposażone w bazuki, to są boty, nie? One biegną po prostu przed siebie, tam gdzie zostały wyznaczony rozkaz, tam one biegną i tylko strzelają, nie? Więc to jest bardzo śmieszna, dziwna umiejka. Nigdy nie było w kochu czegoś takiego. O, ich jedynym celem w życiu jest tak naprawdę zginąć.
No, żeby zająć wroga, żeby na przykład zmusić go do reakcji. Ale widzicie, normalnie wystrzeliwuje się raczej bez większych problemów. Dwa 8-rady. O, szlukseny, ale pod ciężkim ostrzałem z tych oddziałów powietrzno-desantowych. Ale mamy bunkier ulepszony na medyczny. Ten MG się rozłożył, tylko skradziony czy nie? Nie, to jest niemiecki. MG42. O Jezu, patrzcie, 6 ludzi i tak mało zdrowia. To jest tylko w CoH 3 możliwe, naprawdę. W CoH 2 wydaje mi się, że o wiele bardziej te jednostki padały. A tutaj jest to zmienione. O, i jakaś umiejka. Precyzyjny zrzut bomb, który również już po tym patchu nie jest tak skuteczny, ponieważ wszystkie struktury są troszeczkę bardziej odporne na właśnie różnego wszelkiego rodzaju umiejętności artyleryjskie. Żeby nie były tak, można ich tak łatwo jednym przelotem zniszczyć. O, granat poleciał. Jo pierdziele, patrzcie jak ci <laughs> GT robi tutaj totalną rzeźnię tym amerykańskim jednostkom. Brytole właśnie wreszcie mogliby się wziąć do czegoś.
An HMG crew has been lost to enemy action.
Właśnie, mam mnóstwo tych jednostek. O, i o, 8-rad został zniszczony.
You have command points available.
Mają mnóstwo sił, a praktycznie nic z tymi nie robią. O, Sherman Bulldozer też oberwał raz za mocno tych Szluksenów. Czy my coś tu jeszcze mamy jakąś ochronę? Co to jest? Chaffee, czołg lekki, a to od bota.
One of our anti-tank guns has been destroyed.
Czy tutaj? Działo przeciwpancerne M1.
Good Lord, we've just lost our CMP truck.
O, CMP truck, zaraz coś tu się dzieje złego, tak.
An HMG crew has been lost to enemy action.
Niemcy znowu, oddziały szturmowe Panzer Grenadier wbiły się w sam środek, rozwaliły sześciofuntówę, rozwaliły transporter medyczny. I raczej Niemcy są pewni swego. Coraz większa kontrola. O Jezus. Ostrzały, tylko pytanie brzmi co, gdzie i jak, bo jak widzicie dźwięki nie są zbyt dobrze zrobione, zwłaszcza w 4x4. O, ty, widmo, znowu, czołg Chaffee i widmo.
The enemy has claimed a sector.
Piękny strzał, tutaj oczywiście artyleria Bishop nawala. Panzer 4 jest gotowy. <clears throat> Na górze przelot jakiś zrzut z skrzynek pewnie, zaopatrzenia jakieś, nie? Dla Rangersów znowu, żeby mogli się wyposażyć. Jezu, tu ten bot biega jakimiś pojedynczymi oddziałami.
The enemy have taken our territory.
O, Bishop chyba wyczuł zapach, tutaj zapach Pancera 4 w powietrzu. Przedni pancerz nawet nie jest w stanie tego wytrzymać i Bishop, piękna artyleria została zneutralizowana.
A-15 Crusader is on station and ready for orders.
O,
Artillery carrier lost to enemy action.
i o jeden strzał. <laughs> To jest chore. To dlatego jakby statyczna obrona przeciwpancerna, nie wiem, muszą ją naprawdę zbuffować, jakoś potężnie coś dorobić, bo to w ogóle nie działa, widzicie? Sześciofuntówka, jeden strzałem z Pancera 4 rozwalona w ruchu do tego jeszcze, nie? To jest chore. Crusader pojawił się, ale to taki czołg szturmowy.
We've lost a sector.
Czy szturmowy, no przeznaczony do szturmu, ni to pancerza, prędkość ma całkiem spoko.
Typhoons armed with RP-3 rockets are on standby.
Ale i działo, i pancerz raczej pozostawiają wiele do życzenia.
The beggars are threatening a
Znowu Schluchsen. O, w boczny pancerz strzelili, ale znowu przygwożdżeni przez te KM-y. Nawet spadochroniarze tutaj więcej nic nie zdziałają. Oddziały z bazukami. Puto, jakie w ogóle <laughs> Jezu, ile tych oddziałów tu jest, nie? Niszczyciel Marder 3, tu jeszcze kolejny. O, artyleria przyjechała nawet dla GT. Specjalna samobieżna Wespę. To jest dosyć taki, no, późny pojazd, ale na pewno bardzo skuteczny, jeśli już go można wykorzystać. Czołgi lekkie czafy. Potężne przeloty tutaj tajfunów. Wszystkie jednostki niemieckie, które są... O, mayday, mayday! O, Chaffee rozlecony. I kolejny atak rakietowy. O, nie, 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 nie. <laughs> No i już po wsparciu brytyjskich tajfunów. O, Maschinenkrieg też już opuszcza grę. No w sumie prawda, stracił wszystkie swoje oddziały. Wszyscy, nie, Rangerzy w sumie tylko zostali. Sam to ma, o proszę, tak, Rico Unko. Zaraz zobaczymy, kim jest Rico Unko. Co on robi, co nagrywa. Pozdrawiamy kolegę po fachu. O, i kolejne ostrzały. O, artyleria od pana oficera. Ta, czyli wreszcie po 100 latach, o, transporter medyczny. Te oddziały powietrzno-desantowe amerykańskie zostały też unicestwione. O, transporter z działkiem Pelot. MN też ustępuje miejsca.
15 CWT truck.
Czyli, o, koniec, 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 po prostu. Nie potrafili się alianci przebić przez tą niemiecką obronę, zwłaszcza na północy. Szkoda, że ten gościu wyszedł tak szybko i na dole, no w sumie ci Amerykanie bardzo ładnie tutaj od MN, nie? Powietrzno-desantowi zabezpieczyli ten dolny punkt, ale wydaje mi się, że troszeczkę nie poszli za ciosem. Skupili się tylko i wyłącznie na obronie tego punktu, nie pomagali nigdzie indziej. Troszeczkę właśnie jakby wiecie, ten punkt był totalnie na dole, czyli jakby mogliśmy tylko się bronić, w żaden sposób pomóc drużynie. To było takie troszeczkę, wydaje mi się, może zgubne. Musiałby dalej cisnąć, a on chciał sobie tam żyć już do końca gry. No i w sumie żył, no i dopiero pod koniec gry go wypędzili. Szkoda, że wszystkie inne fronty upadły. No ale też tak czasami bywa. Dobra, dziękujemy GT za wysłanie tej powtórki 4x4 i to nawet taka właśnie niechaotyczna mi się wydaje, że dało się ogarnąć. No mimo, że wiadomo 4x4 o, zawsze jest w cenie, ale tutaj tym bardziej trzeba się postarać, żeby coś tutaj zrozumieć z tej <laughs> bitwy. Dlatego dzięki za uwagę, pozdrawiamy GT i do następnego cięcie.